Wydawnictwo S Q N przedstawia Amelia Jabłońska. Przemiana. Czyta Mariusz Bonaszewski. Produkcja Drezina Records. Rozdział pierwszy. Ryszard Woźniak stał na niewielkim trawniku w centrum Warszawy i spoglądał na leżące przed nim znalezisko. Był spocony, kłuło go w biodrze i w klatce piersiowej. Pomyślał, że za chwilę naprawdę dostanie zawału. Poczuł szarpnięcie smyczy, którą trzymał w dłoni. Kręcący się przy jego nogach Hart zerkał na niego i merdał ogonem, jakby chciał powiedzieć: chodźmy już. Zaraz, kochany, zaraz, szepnął Ryszard i z trudem ukucnął. Raz jeszcze przyjrzał się znalezisku. Nie, nie mogło być wątpliwości. Leżał przed nim odcięty ludzki palec. Trzy dni wcześniej ocknął się przed budzikiem. Leżał jeszcze przez chwilę i zastanawiał się, czy to na pewno dobry pomysł. Było ciemno, nie pamiętał, kiedy ostatnio podnosił tutaj rolety. Mieszkanie miało trzy pokoje, sypialnia znajdowała się od strony południowo-wschodniej, a jej okna wychodziły na ulicę Słoneczną i hotel Karat. Po lewej stronie postawiono niedawno nowoczesny blok, a przy ulicy rósł dąb sięgający gałęziami trzeciego piętra. Ryszard lubił ten widok. Jednak latem nagrzewało się tutaj tak bardzo, że trudno było wytrzymać nawet w nocy. Wolał więc już te rolety, tę ciemność. Trzy pokoje. Co najmniej o jeden za dużo, odkąd mieszkał tu sam. W jednym spędzał dni, w drugim noce, trzeci od lat pozostawał zamknięty. Rzadko wchodził do środka, tylko żeby posprzątać albo żeby zanieść tam coś, co nie było mu już potrzebne, ale czego nie potrafił się jeszcze pozbyć. W końcu odrzucił kołdrę i wstał, po czym skierował się do łazienki. Wysikał się, ogolił starannie i nałożył balsam na skórę. Użył antyperspirantu, niewielkimi nożyczkami obciął kilka pojedynczych włosów, które wystawały mu z nosa. Przyjrzał się sobie w lustrze, wzdychając. Na klamce drzwi wejściowych wisiało uszykowane dzień wcześniej ubranie. Wyprasowana biała koszula, szare spodnie, nowe długie skarpety i krawat. Ubrał się, przygotował śniadanie, owsiankę białkową i banana, do tego kilka tabletek oraz szklankę z wodą. Machinalnie wkładał łyżkę do ust. Myślał o czekającym go dniu i powtarzał w głowie to, co przygotował sobie wcześniej. To, jak się przywita, co powie na swój temat, jak zażartuje na odchodne. Po posiłku rozłożył przed sobą kartkę z notatnika i po raz kolejny sprawdził nazwę, adres firmy i godzinę spotkania. Powtórzył na głos angielskie słowa, o których wcześniej nie słyszał, a których tego dnia będzie musiał użyć wielokrotnie.
Towarzyszył mu wpadający przez uchylone okno jednostajny szum uliczny, który nie ustawał również w nocy i do którego Ryszard dawno już się przyzwyczaił. Mieszkał w kamienicy na Mokotowie, na ostatnim trzecim piętrze. Do Łazienek Królewskich miał około dwustu metrów. Tyle samo do parku Morskie Oko. Słyszał, że nieruchomości kosztują tu teraz nawet po dwadzieścia pięć tysięcy złotych za metr kwadratowy. Jego mieszkanie byłoby więc warte między półtora a dwa miliony. Mógł sprzedać je, przeprowadzić się do jakiejkolwiek innej dzielnicy i przez resztę swoich dni żyć jak król. Tylko że nie mógł. Spędził tu z Praksią najpiękniejszy czas i nie wyobrażał sobie, by w tych pokojach miał zamieszkać ktoś obcy. Ktoś, kto zerwałby parkiet, po którym chodziła, zdjął futryny, o które opierała się rozmawiając z nim, wyniósł na śmietnik lampy, które oświetlały jej twarz i ciało. Ale czynsz i pozostałe miesięczne koszty zjadały już większość jego pieniędzy. Od paru lat była to walka o utrzymanie się na powierzchni, o brak debetu na koncie. Dlatego ta decyzja. Dlatego ten garnitur, skarpety nowe, te angielskie słowa, które powtarzał w myślach. Dziś Ryszard Woźniak miał stanąć przed pracownikami prężnie rozwijającej się firmy o nazwie WeCare, aby wziąć udział w procesie rekrutacyjnym na stanowisko Dog Walker. O ogłoszeniu dowiedział się z internetu. Wszelkie artykuły i wiadomości dotyczące zwierząt wyskakiwały mu automatycznie ze względu na jego zainteresowania i przeszłość. Tak właśnie było i z tym ogłoszeniem. Kliknął z ciekawości i otworzyła się nowoczesna strona internetowa z opisem firmy oferującej usługi premium dla tych, którzy lubią być premium. W zakładce zatytułowanej Kariera znajdowały się oferty pracy na stanowiska takie jak opiekun zieleni, złota rączka, konsjerż, pomoc domowa i asystent zakupów, a także dog walker. Nie musiał wysyłać żadnego C V. Wystarczyło, że z pomocą syna sąsiadki, z jakiegoś powodu zwanego przez wszystkich jamochłonem, zainstalował sobie aplikację, zaznaczył kilka odpowiednich pól, wprowadził podstawowe informacje i dołączył swoje zdjęcie, a kilka godzin później dostał wiadomość z zaproszeniem na spotkanie. Ryszard spojrzał na zegarek. Była siódma pięćdziesiąt. Rozmowa o pracę miała rozpocząć się o dziewiątej, więc uznał, że powinien wychodzić. Usiadł na pufie w przedpokoju, starannie zawiązał buty. Spojrzał w lustro. Tak, trudno. Lepiej nie będzie, pomyślał. Torba, telefon, klucze. Torba, telefon, klucze. Tak, sprawdził.
Zamykając drzwi, wyliczał w głowie swoje mocne strony. Miał doskonałe kwalifikacje, był elastyczny, doświadczony, pracowity, dyspozycyjny. W zasadzie wydawał się idealnym kandydatem na to stanowisko. A jednak była jedna rzecz, która niepokoiła go w kontekście nadchodzącego spotkania. Jedna rzecz, która mogła zostać uznana za jego słabą stronę, za niedogodność, może nawet przeszkodę w zatrudnieniu. Ryszard Woźniak miał siedemdziesiąt osiem lat. Wyszedł przed budynek, w upał bijący z nieba i od nagrzanego chodnika. Nie miał nic przeciwko wysokim temperaturom, a nawet lubił je. Być może wiązało się to z faktem, że od dziecka bardzo mało się pocił. Skręcił w lewo w kierunku Morskiego Oka i Puławskiej. Firma mieściła się przy ulicy Konstruktorskiej, więc Ryszard musiał przejść jakieś pięćset metrów na drugą stronę Puławskiej i wsiąść w autobus linii sto trzydzieści osiem. Na przystanku był jedenaście minut przed czasem, więc usiadł na drewnianej ławce obok młodej, na oko sześćdziesięcioletniej kobiety z zakupami i nieśpiesznie ogarniał wzrokiem ulicę. Na ulicach było niewiele osób, które mógłby poobserwować. Widocznie pogoda zapędziła większość warszawiaków do aut i klimatyzowanej komunikacji miejskiej. Autobus przyjechał prawie równo z rozkładem i był prawie pusty. W środku panował taki chłód, że wchodząc, Ryszard poczuł, jakby uderzono go czymś mokrym, wyjętym właśnie z lodówki. Zajął miejsce z przodu, za kierowcą. Lubił patrzeć przez przednią szybę na Warszawę, na ten wiecznie zmieniający się krajobraz, na kolejne wznoszące się budynki, otwierane restauracje, przebudowywane parkingi, ścieżki dla rowerów i ronda. Pół godziny później wysiadł przy ulicy Wołowskiej. Kilkaset metrów dalej nad ulicą błyszczała kładka prowadząca do Galerii Mokotów, w której Ryszard nigdy nie był. Wszedł w Konstruktorską, minął plac budowy, kilka biurowców i bloków mieszkalnych. O ósmej trzydzieści osiem stał przed budynkiem, w którym miał się ubiegać o pracę. Po raz pierwszy od pięćdziesięciu trzech lat. W przestronnym holu było jeszcze chłodniej niż w autobusie. Przy jednej ze ścian znajdowała się recepcja, za ladą siedzieli chłopak w wieku około dwudziestu pięciu lat i dziewczyna, być może jeszcze młodsza od niego. Ryszard podszedł do blatu i wypowiedział pierwszą z przećwiczonych formułek. Dzień dobry. Szukam firmy WeCare. WeCare? WeCare? Powtórzyła dziewczyna, sprawdzając coś w komputerze. Odwróciła się do kolegi. Kojarzysz?
A to nie ci, którzy wynajęli salkę? Chłopak spojrzał na Ryszarda i upewnił się. Rekrutacja? Tak. Mężczyzna skinął poważnie głową. To proszę wjechać na trzecie piętro i tam będą już strzałki. Ryszard podziękował, wsiadł do windy i przez chwilę rozglądał się w poszukiwaniu właściwego przycisku. Wreszcie udało się. Wcisnął trójkę, a kabina bezszelestnie ruszyła w górę. Ledwo zdążył poprawić krawat, a już delikatny dzwonek oznajmiał, że dotarł do celu. Po wyjściu z windy zauważył plakietki przymocowane do stojaków, przypominające miniaturowe znaki drogowe. Idąc ich śladem, dotarł do pomieszczenia o przeszklonych drzwiach, na których znajdowała się kartka z napisem WeCare rekrutacja. Prosimy czekać.